1, go! Siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie taki poradnik, jak no, nagrywać tak na tablecie i ogólnie. Więc także przejdźmy do już ogólnie już do prezentacji. Także pierwszą rzeczą to jest tak, żeby wejść w sklep Play i wpisać Mobizen. Mobizen, czekajcie, pobieram coś. Mobizen, no ja już mam wpisane, więc daliśmy szukaj. Jeśli pobieramy to, wystarczy pobrać to i będziemy na tablecie i ogólnie na telefonie można też nagrywać. Można to pobrać też na Mobizenie albo innych apkach, które tam można pobierać gry albo coś innego. Ja nagrywam teraz tutaj, jak wam teraz nacisnę, to nagrywam tutaj. Jest to, o, tutaj taki kwadracik jest i tutaj widać, jak minuty lecą, że ja nagrywam i ogólnie. I otworzymy sobie to. Po pobraniu otwieramy to i tu mamy, no, ogólnie, tu mamy się, trzeba zalogować i ogólnie potem trzeba to sprojektować, żeby to było tak połączone inaczej. I tu mamy, trzeba wpisać tam e-mail ogólnie, albo coś tam wybrać. Tu mamy mobilną nazwę. Ja mam taką nazwę, tu będziecie widzieć. Czekajcie, tylko to usunę stąd. Dobra. Taką nazwę i jeśli to tutaj record screen, naciśniemy to i wyskoczy, czekajcie, wyskoczy wam ta kulka tu, znaczy no, to wyskoczy wam. Więc naciśćcie to i tu będzie taka kamerka. Naciśćcie to i będziecie nagrywać. Ja już nagrywam. Można też na ten aparat nacisnąć i będziecie mieli screena. Więc myślę, że wam to pomogło. Ja to teraz nagrywam na tym. To jest fajna apka. Polecam każdemu, który chce nagrywać jakieś gry na tablecie, telefonie lub innych tego typu rzeczy. I ogólnie. Także myślę, że wam się to podobało. Jeśli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. I trzymajcie się, cześć.